Widać, że Rosjanie podchodzą chyba do ostatecznego ataku. Niemcy bronią się. Nie, transporter jednak wycofuje się do tyłu i żołnierze niemieccy tracą swoją osłonę. Brak amunicji. My pokazujemy Państwu to w uproszczonej formie, ale ten brak amunicji był dotkliwy. Jeżeli Rosjanie mogli liczyć na praktycznie nieograniczone rezerwy amunicji, Niemcy musieli się opierać na już szczupłych zapasach. Widać jeszcze ostatnie strzały z karabinu maszynowego MG40.